Kolejna wizyta za kulisami Teatru Wielkiego zaowocuje zaproszeniami na rozmaite wydarzenia, a wśród nich na specjalny wieczór poświęcony pamięci Kazimierza Kowalskiego, spotkaniem z solistą baletu Joshuą Legge, który otrzymał tytuł tancerza roku na piętnastej Gali Teatralnych Nagród Muzycznych imienia Jana Kiepury. Obejrzymy także wystawę grafik wybitnego artysty Wojciecha Siudmaka, która towarzyszyła pierwszej w tym sezonie premierze operowej spektaklu Chopin.
Chopin dla mnie to jest długa historia, bo towarzyszy mi w zasadzie od, od, no, od mojego dzieciństwa. I powoli zacząłem się zastanawiać, dlaczego ta muzyka mnie tak fascynuje. Dlaczego ją mogę słuchać tyle razy, prawda? E, teraz już wiem, dlatego że ona ma tą niezwykłą harmonię, prawda? E, została stworzona na zasadzie złotego podziału i to ma taki wpływ, że my tą harmonię odczuwamy tak, jakbyśmy patrzyli po prostu na gwiazdy, jakbyśmy patrzyli na niebo. Po prostu to nie denerwuje nas, ani nie nadużywa naszej cierpliwości. I na przykład w nokturnach Chopina ludzie nie wiedzą, co ten nokturn mówi. Słyszą tylko piękną muzykę, prawda? A ten nokturn, nawet sam Chopin, dając po, po prostu tą tonację, on już zapraszał do pewnego sposobu widzenia. No i ja to rozwinąłem. Po prostu jestem tak blisko Chopina, że wydaje mi się, że pewne rzeczy rozumiem. No i chcę się tym podzielić. Teatr jest tutaj tym wspaniałym pudełkiem, prawda, ozdobnym, w którym możemy pokazać to wszystko.
Pierwsze kroki Josha w Teatrze Wielkim w Łodzi miały miejsce cztery lata temu, kiedy w trakcie audycji baletowych ubiegał się o pracę w Teatrze Wielkim u nas w zespole. Już wtedy wyróżniał się na tle wszystkich tancerzy, którzy startowali w audycjach. Został zauważony przez całą komisję, stąd udało się pozyskać jego jako, jako tancerza. Jest bardzo ambitnym tancerzem, ma niesłychany talent, niesłychaną osobowość. Każdego dnia zaskakuje nowymi pomysłami, jeśli chodzi o stronę aktorską przygotowanych roli partii przez siebie. To zostało zauważone przez kapitułę, czego efektem jest właśnie nagroda Jana Kiepury.
Pochodzę z Australii. Cztery lata temu zacząłem pracować tutaj w Teatrze Wielkim w Łodzi. Um, I e, cieszę się, że moja praca jakby e, całe, coraz bardziej rośnie i oczywiście miałem zaszczyt um, odebrać nagrodę i to było oczywiście za, za pracę na e, Greka Zorbę, który właśnie przygotujemy teraz. Um, I uważam, że nigdy w życiu nie będę taki wielki jak, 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 jak tą rolę, ale cały czas przygotuję i słucham takie ważne osoby, na przykład e, oczywiście pan choreograf Lorka Miasin i oczywiście pani asystent choreograf Anna Krzyszków. I to jest jakby dla mnie największy jakby sukces. Jest pokazane, że ja odebrałem od nich taką radę, wielkie informacje, które sam jakby nie kreuję. Ja, ja jest, jestem taki wesel, żeby pokazać taki geniusz, który mogę odebrać od takich osób. Bardzo się cieszę i oczywiście cały czas do przodu i ja chcę jak najwięcej um, pokazać dalej, pokazać lepiej. I mam nadzieję, że tak będzie do przodu.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na koncert pod tytułem Przyjaciele Kazimierzowi Kowalskiemu, który odbędzie się dwudziestego trzeciego października. Śpiewałem z nim wiele, wiele koncertów i zaczynałem swoją podróż zawodową, artystyczną. Myślę, że jego osoba, trochę kontrowersyjna, zapadła nam tym bardziej jeszcze w żywej pamięci. Będzie wspaniałym wspomnieniem programu, który promował Kazimierz Kowalski, programu koncertowego, operowego, operetkowego i musicalowego.
Ach, zabrakło słów uznania, chcę pracować zawsze z wami. Nasze presta i adagia zawojują cały świat. Un cantabile con motto, un larghetto, un andantino oraz liczne dzieła moje w waszym świetnym wykonaniu zawojują cały świat, zawojują cały świat.
Postać niezwykle barwna, charyzmatyczna, spełniająca się na wielu płaszczyznach i jako artysty, wykonawcy, odtwórcy, jako dyrektora, menedżera, dyrektora, można powiedzieć, wielu scen operowych. Mam w ręku książkę z dedykacją, którą wpisał na dwa dni przed śmiercią. Nawet wypisał wykonawców tego koncertu, w którym ja również jestem wymieniony.
Non può scappare, l'hai da scontare, non può scappare, l'hai da scontare, dottore! Non può scappare!
L'hai da scontare.
Będę miała przyjemność brać udział w koncercie poświęconym pamięci dyrektora Kowalskiego. Jest to dla mnie niezwykle ważne, ponieważ był to człowiek, był to dyrektor, który przyjął mnie do pracy tutaj do teatru, który obdarzył mnie wtedy wielkim kredytem zaufania. Był osobą niezwykle żywiołową, energiczną, nie przebierającą w słowach, co niektórym się nie podobało. Natomiast ja bardzo ceniłam u niego prawdomówność. On był zawsze szczery, bez względu na okoliczności i na sytuację. Zawsze mówił to, co myśli, co niezbyt modne może, nie każdy lubi tą prawdę zawsze usłyszeć, ale dla mnie to było istotne i zawsze będę go tak pozytywnie wspominać.
Więc gdy się rozstaniem przed słońca świtaniem, niemienne rzecz godna wychylić się do dna. Dookoła spokojnie ni słychu o wojnie.
Va Pensiero, najpiękniejsze chóry świata, to koncert, na który zapraszamy szesnastego października. Tym razem w roli głównej chór Teatru Wielkiego w Łodzi. Wszyscy wielcy od Mozarta po Moniuszkę dali nam w swej spuściźnie całą listę przebojów chóralnej muzyki operowej, która nie tylko się nie starzeje, ale z każdym wykonaniem zyskuje nowych zagorzałych fanów. Mamy nadzieję, że tym razem będzie podobnie.
Serdecznie zapraszam na spektakle do Teatru Wielkiego w Łodzi, na spektakle o ognistej Carmen dwudziestego dziewiątego i trzydziestego października. W rolach głównych moja skromna osoba oraz Agnieszka Makówka. Towarzyszą nam wspaniali amanci Dominik Sutowicz i Paweł Skałuba. Nie możemy już się doczekać, kiedy po tej długiej przerwie możemy dla Państwa znowu zagrać te wspaniałe melodie, zaśpiewać pełną piersią. Zapraszamy.
dwudziestego siódmego października na scenie Teatru Wielkiego będzie miał miejsce wyjątkowy spektakl Halki Stanisława Moniuszki związany z jubileuszem trzydziestolecia pracy artystycznej śpiewaczki Doroty Wójcik. Cały swój talent i serce oddała właśnie łódzkiej operze, ale niezależnie od tego wykonywała znane pierwszoplanowe partie na największych scenach w Polsce i za granicą. A tym razem artystkę zobaczymy w tytułowej partii Halki.